Co się stało, powiedz mi? Bo ty machałaś tym workiem przed chwilą.
Tak, słuchajcie, ja sobie machałam tym workiem, taka zadowolona tutaj z boku i zaatakował mnie kubek termiczny, który bardzo mocno mnie uderzył w łokieć. I tutaj był taki dźwięk, takie pum. No, to było trochę mocniej niż teraz.
O, a, i stąd to. No dobrze.
Musisz przynajmniej raz trafić i zgarniasz ten worek z cudownymi nagrodami, więc Martyna, proszę bardzo, trzymamy za ciebie kciuki i jazda!
Nie udało ci się. <laughs> Brawo! Co ci się stało, Ola?
Daj, daję tutaj ten worek, który mnie zaatakował przed chwilą.
Worek cię zaatakował? Słuchaj, musimy zejść z anteny. A czemu ty się popłakałaś?
Płaczę śmiechu! Bo wy nie widzieliście, jak się przed chwilką tym uderzyłam.
Ty umarłaś prawie, tak? Proszę państwa, zeszła, ale jak szybko zmartwychwstała. Takie rzeczy tylko i wyłącznie w najlepszym programie. Brawo dla Olki, brawo!